Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, w pewnym wielkim mieście wydarzyło się raz coś, co widziałem na własne oczy. U mistrza Szymona Dratwy uczył się naprawiać buty mały szewc Kopytko. Taki śmieszny, że patrzeć nie było można na niego, żeby się nie śmiać. Wciąż płatał figle zamiast dobrze szyć buty, więc go majster Szymon Dratwa ciągnął za uszy, które w końcu stały się prawie tak wielkie jak uszy słonia. Kopytko wszystko chował do ucha. W lewym uchu miał scyzoryk, guziki, kasztany i szpulkę do nici, a w prawym dratwę, trochę smoły, katapultę i 20 kamieni. Widać więc od razu, że to był niedobry chłopak, gdyż nikt inny nie strzela z katapulty. Raz nawet szewczyk Kopytko strzelił tak wysoko, że trafił kamieniem w twarz księżyca i wybił mu dwa przednie zęby. Innym razem tak zrobił buty, że tam, gdzie miały być noski, przybił obcasy. Pan, który się zawsze śpieszył, nie mógł ruszyć z miejsca 2 tygodnie. Co chciał zrobić krok naprzód, robił krok do tyłu. Kiedyś jednemu dobremu panu, co przyszedł, aby mu wzięto miarę na buciki, wsadził do kieszeni raka.
Ała!
Przestraszony Szymon Dratwa uciekł aż do Ameryki. Kopytko został teraz bez pana i musiał sobie pójść w świat. Figle mu były ciągle w głowie, więc o nic się nie troszczył. Idzie, idzie i wszędzie zrobi coś złego. Raz koło jednej wsi spotkał wielkiego kaczora.
Ja jestem szewc Kopytko, a ty?
Witam, jestem Wojciech Kwak. A dokąd to idziesz?
Idę tam, gdzie żyje jeden szewc, co ma buty.
W takim razie to bardzo daleko. Wszyscy wiedzą, że każdy szewc bez butów chodzi. Ale pójdę z tobą, bo masz takie uszy, jakich jeszcze nie widziałem.
Szli odtąd razem i bardzo im było wesoło. Okazało się, że kaczor był to może jeszcze większy łobuz niż szewczyk. Obaj płatali takie figle, że ludzie przed nimi uciekali.
Kwaknę mu nad uchem.
Najlepiej będzie, jeśli mu zrobię tak, żeby się złościł. Panie Kwak, co mu się stało z oczami?
Nie wiem, ale są zupełnie mokre.
Dziwne. Pierwszy raz to widzę. O.
Nieszczęście, nieszczęście! Buty moje uciekły, a drugich nigdy już mieć nie będę. <laughs>
Przyniosę ci twoje buty, jeżeli mi powiesz, co to jest, co leci z twoich oczu.
To łzy. To ty nigdy nie płakałeś?
Nie wiem, jak to się robi.
Masz tu swoje buty, staruszku. Zabraliśmy je, żeby ci zrobić przykrość.
Chcę cię prosić, abyś nigdy nie robił psot.
Co to jest?
To nic, to łzy. Takie łzy, kiedy człowiek jest szczęśliwy. Nie rób już nigdy takich psot, które ludzi przyprawiają o gniew albo o ból. Czyń tak, abyś wesołością pocieszał smutnych, a zobaczysz, jak ci będzie dobrze.
Kwa, kwa. Ten staruszek mi się podoba. Zupełnie się nie gniewa. To ciekawe. La, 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 kwa, kwa, kwa. Hej, zróbmy im psikusa.
Jesteś niemądry jak kura. Zrobisz to, co ci każę, zatańczysz na jednej nodze. Ja tymczasem stanę na głowie i będę fikał nogami.
Ojej, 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 ojej.
Nic dla niego nie mamy, ale możemy go pocieszyć. Panie Kwak, niech pan zatańczy krakowiaka.
Kwa, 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 oj, dana, dana, dana. Kwa, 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 dana, dana, oj, dana, dana, kwa, kwa. Kwa, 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 oj, dana, dana, kwa, kwa.
Wędrowali tak we dwójkę przez całe tygodnie i miesiące. A gdy się tylko dowiedzieli, że ktoś w jakimś mieście lub jakiejś wsi jest zmartwiony, szli tam czym prędzej i rozweselali ludzi.
Tra-la-la-la, kwa, kwa, kwa. Tra-la-la-la-la, kwa.
Niezadługo stali się sławni w całym kraju i byli bardzo szczęśliwi.
O, o.
Jestem ministrem króla Powidło. Mam wam powiedzieć, abyście natychmiast przybyli do pałacu, bo król jest bardzo chory i smutny.
O!
Pójdziecie do wielkiego dębu, a tam się obrócicie 1000 razy w prawą stronę. A potem pójdziecie 10 kroków od dębu na lewo, gdyż tam jest pałac.
Kwa, kwa, to po co mamy się obracać 1000 razy na prawo?
Bo taka jest etykieta, aby trudniej było trafić. Ale śpieszcie się z obracaniem, bo król Powidło może umrzeć. Tymczasem...
Czy dawno jesteś chory, panie królu?
Od 107 lat! Wtedy jadłem ostatni obiad. Wtedy także zgubiłem moją koronę.
Zrobimy tak.
Ej, dana, dana, kwa, kwa. Oj, dana, dana, kwa, kwa. Kwa, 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 kwa. O, dana, dana, kwa, kwa.
Kiedy przed laty król jadł obiad, korona spadła mu z głowy do talerza. A że król był łakomy, zjadł ją z rosołem i dlatego był chory. Król śmiał się tak przez 5 tygodni, a kiedy wreszcie przestał, dał szewczykowi swoją córkę za żonę, a jego zrobił księciem.
I wszyscy za mną!
Kaczora zaś król mianował szlachcicem i dał mu order ze złotego papieru.